Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars 3 Wojny Klonów. Ostatnio był desant na Christophsis, a w tym odcinku separatyści przejmą planetę... No, Geonosis jest po drodze, więc niech będzie Geonosis. Pod kontrolą Republiki jak na razie. Piracki czołg. I zaczynamy. Na Geonosis działo się sporo. Kłopoty na Geonosis. Co się dzieje? Jakie kłopoty? Pogl the Lesser próbuje odzyskać planetę dla separatystów, ale komandor Cody chroni centrum dowodzenia, czyli to musimy zniszczyć. Dobra, da się zrobić. Oho, ho! A to naprawdę nieźle. Nieźle ochronione. Z czterech stron 15 minut mamy. Dobra, damy radę. Damy radę. Pierwsze zniszczone. Pierwsze działko. Drugie działko też sobie zniszczymy. W sumie to zniszczymy wszystko, co tutaj mają. Jak nie będzie złota, no to zniszczymy wszystko czołgami. To znaczy tym jednym czołgiem. Natomiast jak będą złote, to będzie trzeba coś pokombinować. Teraz fabryka klonów. Dobra, a co tutaj mamy? O! Rzadko się zdarza, żeby była chroniona tarcza. Ale to nic. Zniszczymy sobie ją po prostu. Za dużo tych klonów. Stanowczo. Muszą być redukcje. Czy to jest złote? Złote. To znaczy, że dużo monet z tego wypadnie. Ale nie wszystko naraz, po kolei może. Teraz sobie wyłączymy tą tarczę i ją sobie zniszczymy po prostu. A później drugą tarczę obok. No i już jest jedna tarcza mniej, która chroni centrum.
Dobra, najpierw fabryka klonów, bo te klony strasznie się mnożą. Strasznie ich dużo lata. Po Geonosis. Dobra, widzę, że następna tarcza jest tutaj, ale jest zwykła, dobra. A druga jest srebrna. Więc bardzo mnie to cieszy. Wyłączamy jedną tarczę. Zniszczymy tą, którą wyłączyliśmy, a później się zajmiemy srebrną. Czyli teraz. I teraz działko. O, widzę, że mogę budować jednak coś. To może coś zbudujemy. To może takie coś? Może dobrze, może źle. Zobaczymy. Fabryka klonów do zniszczenia, ale tutaj nic niestety nie zbudujemy. Obok, co to jest? Też fabryka klonów. Strasznie dużo tego tu jest. Tylko nie wiem po co. Przecież i tak to nic nie daje, i tak. A przypominam, że gramy na włączonych wszystkich czerwonych klockach. Czyli praktycznie postać jest nie do zniszczenia. No i jeszcze działko. Samotny tutaj stoi, więc już nie będzie stać. Tym złotym trzeba się jakoś zająć, ale na razie nie wiem jak. To znaczy wiem jak, tylko nie wiem jak zbudować. Gdzie zbudować mogę. Na razie niszczymy co się da. To sobie też możemy zniszczyć. Świetnie. Pięknie. Co tutaj mamy ze złota? Czyli tak czy inaczej będziemy coś musieli zbudować. Dobra, to jeszcze zniszczymy sobie tamtą rzecz. Tamta chyba nie było złoto, tak mi się wydaje. Płaski klon. Fabryka klonów. Dobra. To zniszczymy i już w sumie nic więcej nie ma takiego. Oprócz centrum dowodzenia oczywiście.
Dobra, to sobie tutaj postawimy. Bierzemy sobie coś szybszego. I tutaj możemy zbudować. Co zbudujemy? Pajączka, tak? Tak. Pajączkiem się przejdziemy w stronę złotych elementów. Na początek tutaj, obok, po sąsiedzku, bo dlaczego by nie? Gdzie to jest? A tutaj. Z tego bardzo dużo monet powinno wypaść. No, mogłoby być lepiej. Ale nie ma co narzekać. Też nie jest źle. Kolejna tarcza. Tym razem złota to jest. Powiedzmy, że nie było źle. Tam mamy jeszcze broń elektryczną i to będzie wszystko. W zasadzie klony przestały istnieć, chociaż jeszcze szwadron tutaj idzie klonów. Tam z tyłu za mną. No, ale zanim on tam dojdzie do mnie, to ho, ho, ho. Tyle czasu minie, że ho, ho, ho. Dobra, najpierw fabryka klonów. Zniszczona. No i ostatnia broń elektryczna rażąca prądem. Również przestała istnieć. I teraz mogę się zająć innymi rzeczami, czyli zbieraniem monet po prostu. Co nieco możemy zbudować. Coś może drogiego? A może być czołg na przykład, antenka do czołgu raczej. No i niech będzie to. Dobra, klony przestały istnieć oficjalnie. Raz, dwa i trzy. A teraz zbieramy. Dobra, lecimy dalej. To sobie też możemy zniszczyć. Ale zanim to zniszczymy, to coś jeszcze zbudujemy. No cóż, tylko to zostało. Ale skoro tylko to zostało, to w sumie już nie będę przy kolejnych miejscach nic budował. Bo to nie będzie miało sensu. Tylko będzie strata czasu. Na pewno przy takich ilościach. Dobra, no to jeszcze mamy tutaj No, no, no. Sabotujecie mnie? Droidy nie są po stronie Geonozjan? Niedobrze. Poskarżę się Dooku. A tutaj możemy w sumie zbudować... Nie możemy, dobra, to nieważne. Po prostu niszczymy. I tak już nie potrzebujemy. I tutaj mamy antenkę. Z tego też troszkę wypadnie. No i lecimy sobie w kierunku... Dobra. Wyczyszczone. Gdzie jest nasz czołg? To tak po drodze zbieramy. O, jest, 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 jest. 5 minut na zniszczenie centrum dowodzenia. Ale jeszcze pozbieramy trochę monet. Jeszcze jedną taką kupeczkę chciałbym znaleźć. Będzie coś? W sumie tutaj jakieś krzaczki są. Dobra, myślę, że możemy niszczyć. Co jest? Zaciąłem się. Okej, dobra, odciąłem się. Możemy dalej niszczyć. A to bardzo szybko znika. Myślałem, że będzie coraz trudniej, a tu tak samo. Monetki sobie pozbieramy, tak pokrążymy dookoła. Okej, separatyści wygrali prawie 2 miliardy monet. I będziemy mieć 72 miliardy, 372 miliardy monet ogólnie. Złoty klocek 111 i 100 tysięcy monet. Kolejna bitwa lądowa odblokowana na kolejnej planecie, a my jeszcze musimy zrobić misję w kosmosie nad planetą Geonosis.
No i nie mam pojęcia tutaj, co zabrać. Dobra, weźmiemy teraz nie to. Nie to chciałem, tylko to. Mam nadzieję, że tym razem trafiłem. Trafiłem czy nie? Trafiłem, dobra. Chyba trafiłem. Gdzie jest klocek? Tutaj. Nie trafiłem. Nie, no naprawdę to musi być złote. Mamy same fejle ostatnio. Z tym wyborem statku. Dobra, no to potrzebujemy szybkostrzelny i tyle. Ten już będzie na pewno dobry. Lecimy do klocka. Dobra, i teraz troszkę się oddalimy. No i zaczynamy zabawę. Nawet to szybko idzie. Za bardzo się też nie muszę ruszać. Okej, 40 parę sekund. Dobra, misja w kosmosie zaliczona w końcu. No, tak. Było niebezpiecznie. Złoty klocek zdobyty. No i na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!